Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Kaśka i zapraszam dzisiaj na kolejny tutorial. Zbliża się bardzo ważna data, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi styczeń, czyli Dzień Babci, Dzień Dziadka i dzisiaj um, chciałam Was zaprosić do wspólnego tworzenia karteczki właśnie e, dla babci na Dzień Babci. E, Ja co roku robię babci, znaczy mojej mamie w sensie, karteczkę. Dziadkowi raczej nie, bo wydaje mi się, że moja mama przywiązuje wagę do tych kartek i ona sobie tam je eksponuje, dziadek tam troszeczkę mniej, więc dla dziadka będzie tylko prezent, a kartka będzie dla mojej mamy tak stricte. I będzie to najprawdopodobniej taka karteczka najlepsze życzenia, albo dziękuję, albo coś takiego. Już sobie tutaj częściowo przygotowałam pewne rzeczy. Chciałam koniecznie, słuchajcie, wykorzystać taki wykrojnik, który mam, takie listeczki ułożone w kształcie serca. Ten wykrojnik leży u mnie na biurku, nie przesadzam, ale chyba z pięć miesięcy. I on jest tutaj przyczepiony do tego magnetycznego takiego, takiej podstawki i cały czas na niego patrzę, bo w którymś tam momencie go wyciągnęłam i nie użyłam. No i postanowiłam, że dzisiaj być może będzie to fajna okazja, żeby użyć ten wykrojnik, więc wycięłam dwa razy to serduszko, także zrobimy sobie to w ten sposób na kartce. Będzie to dosyć prosta karteczka. Użyłam też, przygotowałam sobie listki, taką dużą gałązkę, porozcinałam i pocieniowałam ją troszeczkę już też Bundled Sage Distress Oxide. I mam też przygotowane kwiatki i to są kwiatki, które są wycięte z kwiatuszków z Carnation Crafts. To jest wykrojnik i do tego mam P D F, który właśnie te, na którym te kwiatki są wydrukowane i można sobie to już na gotowo powycinać. Będę używała arkusz z kolekcji Spring Charm z Craft O'Clock. Jest to no, jeden z takich moich ulubionych bloczków, które posiadam, a więc e, dzisiaj sobie to użyję. Ja już tutaj wycięłam taki mały kwadrat, ponieważ będzie to karteczka kwadratowa. Mam em, podkład też złoty i tutaj mam taki panel biały, na którym będziemy sobie troszeczkę pracować, więc to na razie odłożymy. Chciałabym, to sobie na bok też odłożę troszeczkę. Chciałabym, słuchajcie, zrobić takie tło, e, gdzie będzie um, tutaj nałożony tusz. Potuszujemy sobie tutaj ten środek, a do tego e, nastempluję e, te napisy tutaj. Mam takie fajne, bardzo stary taki stempel, nutki i takie, taki tekst, więc myślę, że to będzie fajnie wyglądało. Więc nastempluję sobie na tym e, i Wydaje mi się, że a nie wiem, na ile to będzie ciemne. Wydaje mi się, że może nie takie aż ciemne, ale mm, może sobie wyembosujemy to białym e, pudrem do embossingu i zrobi nam się takie fajne tło i na tym tle po, m, przykleję te, m, te serduszka. E, także tak to zrobimy, słuchajcie, więc przejdźmy sobie do cieniowania. Na razie ten stempelek odłożę. Karteczka taka też na szybko, powiem Wam, bo, bo co, bo, no bo nigdy nie ma czasu jakoś tak, wiecie, w tygodniu. Ja tutaj robię takie kółeczko, powiedzmy. Nie będzie to całość wy, wycieniowana, tylko będzie to takie bardziej kółeczko. Chociaż zobaczymy, jak mi to pójdzie tak naprawdę, jak mi się to tam spodoba. Ale może być to tak, wiecie, mniej dokładnie. Chodzi o to, żeby tutaj coś, jakieś tło było jakieś pod spodem. W ten sposób. Może tutaj jeszcze trochę, bo mam tak troszkę nierówno. Także te rogi w sumie mogą być białe. Tak mi się wydaje, że tak to zrobimy. Nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy. Ale wiecie, coś tu się można zawsze pobawić. Ja sobie tak myślę, że jeszcze bym zrobiła taką warstwę jeszcze złota. Tutaj, taką mniejszą. Teraz zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Nie chcę, nie chcę za bardzo świecić, wiecie. No być może to wytnę, ale już poza kamerą, bo po prostu yy, nie chcę Wam świecić tutaj. Więc tak, tu będziemy sobie stemplować to, te napisy, ten tekst. I żeby to zrobić porządnie, to weźmiemy sobie platformę. Weźmiemy, zrobimy to po prostu na platformie. I ja sobie przygotuję jeszcze puder do embossingu biały. W ten sposób. Tu sobie przyczepimy. To jest tak. Nie musi być tak, wiecie, super mega dokładnie wystemplowane. To będzie taki artystyczny, artystyczny, wiecie, klimat. W ten sposób. Może troszkę niżej. O, tak w miarę, żeby było to równe. Tak. I tutaj Już biorę sobie tusz i puder i będziemy sobie to embosować. Mam puder do embossingu z firmy Wow i jest to kolor Opaque Bright White, czyli jasny taki biały. No myślę, że idealnie się tutaj sprawdzi, ponieważ ja chcę, żeby te, te napisy były dosyć mocno widoczne, ale jeszcze sobie pomyślałam, albo w sumie, w sumie można by było to jeszcze obsuszyć, bo mam, wiecie, po tuszu może być tutaj mokre i mi się obklei ten puder tam, gdzie bym nie chciała, więc troszeczkę sobie podsuszę. Okej. Myślę, że wystarczy. Też, tak jak mówię, no nie zależy mi na tym, żeby to było takie mega dokładne, ponieważ to będzie takie artystyczne troszkę, więc mam oczywiście puder, ten tusz Versamark. Tym będziemy sobie tutaj to nakładać. No i zobaczymy, jak nam się tutaj to wyembosuje. Aha, już widzę, że będzie problem, bo mam, nie trzyma mi się to tego plastiku tutaj, więc może być problem z tym, żeby to mi nie <laughs> spadło, wiecie. Chyba że ja to po prostu zrobię odwrotnie, że ja to, to zamknę. Zobaczcie, to zamknę. Odwrócę sobie to. Wezmę sobie tutaj tą moją. Słuchajcie, trochę mi to nie wyszło. Mam nadzieję, że coś mi tutaj tego y, zostało, tego kleju, bo nie mogłam tego już drugi raz zrobić, bo niestety mi spadło. No ale co zrobić? Tak bywa. I czekajcie, weźmiemy sobie karteczkę i posypię. O, całkiem fajnie się to nastemplowało. Zobaczcie, tak to wygląda. Zaraz będziemy sobie to... Dobrze jest tutaj pędzelkiem sobie pozgarniać to, co nam nie jest potrzebne. Tutaj u góry. Dobra, to sobie odłożymy i włożę oczywiście tutaj resztę. E, przyznam się Wam szczerze, że ostatnimi czasy y, właśnie robię dla mojej mamy kartki takie płaskie do koperty. Z tego względu, że moja mama już ma bardzo dużo kartek ode mnie.
No i wiecie, trochę jest to takie, no ona już po prostu nie ma gdzie tego trzymać, więc ja już jakby chciałam jej dawać jakieś takie płaskie kartki do koperty, bo ona będzie miała po prostu łatwiej to przechowywać. Także słuchajcie, ja to muszę teraz ogrzać, także żeby Wam nie hałasować, za chwilkę wrócę, jak już to będzie zrobione. Mamy tutaj wyembosowane bardzo ładnie i tak sobie pomyślałam teraz, że jeszcze może byśmy jakieś chlapania zrobili, chociaż ja się tych chlapań bardzo boję. Ale no nie wiem, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tu będziemy mieć tak. Nie, może nie będę robić tych chlapań, bo jeszcze sobie to, wiecie, zepsuję i tyle będzie z tego. Ale yy, tak jak mówiłam, tutaj wytnę ze złotego papieru jeszcze taką rameczkę malutką, yy, ale to już zrobię też tak jakby poza kamerą, bo nie chcę Wam tutaj za bardzo świecić, więc zaraz już wracam z y, tymi warstwami moimi. Dobrze, mamy delikatną rameczkę. Myślę, że tak lepiej to wygląda, tak ładnie to światło się odbija. Więc myślę, że złożymy sobie tutaj to wszystko. To będzie tak. Może ja zacznę po prostu sobie już tutaj to przyklejać, więc zrobimy tak. To damy na płasko. Ten papier. Nie lubię, nie lubię tak świecić, naprawdę. Także to zrobimy sobie na płasko. W ten sposób mamy tutaj ładną rameczkę. O. Miałam wcześniej w sumie inny pomysł na tą kartkę, ale ostatecznie e, chciałam jeszcze coś tutaj embosować e, na zimno. Taki jeszcze element, ale chyba już byłoby to za dużo, więc wiecie, czasami trzeba sfolgować z pomysłami. E, dobra, i to sobie zrobimy, słuchajcie, na, e, na pianeczce. Gdzie ja mam tą piankę? Gdzieś tu ją miałam. O, jest. A wy tutaj nie widzicie, co tutaj się dzieje na tym biurku. Tu jest taki bałagan. Naprawdę. Niesamowity bałagan. Aha, wiecie co, damy sobie tutaj jednak tego kleju trochę, bo boję się, że to może, że to może być, że to może odpadać w którymś tam momencie. O, i tu przez środek. Dobra. I możemy sobie tu przykleić już na bazę.
Napiszcie, czy macie już kartki dla babci, dla dziadka. Czy raczej y, pozwalacie po prostu waszym dzieciaczkom wykonać jakąś laurkę. Y, ja w sumie, mój syn zawsze coś tam dawał, jakąś laurkę babci, ale chyba w tym roku coś tak nie bardzo mu się chciało zrobić, dlatego poszliśmy tylko, wybraliśmy prezent i um, po prostu on da tylko prezent, a ja dam tą kartkę. Czekajcie, tylko to chyba miałam poziomo, bo coś mi tak, tak, ten papier jest lepiej wyśrodkowany. Okej. W ten sposób. Mamy już tą bazę zrobioną. No i teraz sobie przykleimy tylko jeszcze to. Też pójdzie tutaj na płasko, na ten złoty panel. Dobra, mamy. Bardzo ładnie wygląda ten, ten kolor, połączenie tego takiego różofioletu z tym złotem, takim ciepłym złotem. Bardzo ładnie to wygląda. No i tutaj też damy sobie to na piankę, żeby nam się to trzymało, to dam znowu klej. O. Dzisiaj, słuchajcie, taka piękna pogoda, w sensie piękne słońce jest y, za oknem. Także fajnie, mam nadzieję, że ten film się nagra, bo nie używam właściwie żadnego sztucznego światła. I już powolutku będziemy wchodzić w ten czas, kiedy będzie można długo, do późnej godziny nagrywać bez użycia tych, wiecie, sztucznych świateł, bo ja tego bardzo nie lubię, chociaż jakoś tam sobie poradziłam. Używam te lampki takie z Action, takie, które się ładują na U S B, więc muszę przyznać, że nawet udały mi się te lampki. No ale zawsze to jest lepiej do takiego naturalnego światła nagrywać, wtedy faktycznie wszystko najlepiej widać, nie? Kto tworzy filmiki na YouTube, to wie, że to jest taki zawsze problem z tym światłem. Niestety jakiegoś profesjonalnego sprzętu nie posiadam, więc no ale jakoś sobie tam radzę. Dobra, i tutaj sobie dajemy klej. Czy się zastanawiam w sumie, jak przy-, przykleić tutaj te, te serca, bo one są... Dobra, zrobimy to tak równiutko raczej.
O tak. Dobra. Bardzo mi się to podoba, bardzo mi się podoba to tło. Super. Ok, dobra, mamy te dwa serduszka wycięte i ja tak myślałam właśnie, żeby one tutaj były tak przyklejone przez środek. I tutaj sobie zrobimy właśnie taki, taką mini, mini kompozycyjkę z dosłownie trzech kwiatuszków. Myślę, że spokojnie wystarczy. Nie chcę, żeby tutaj było nadziubdziane tej kompozycji. Myślę, że trzy takie kwiatuszki wystarczą i do tego oczywiście listki, które nam tak troszeczkę wybiją te kwiatki, bo one się na razie tak troszeczkę zlewają, ale myślę, że nie będzie problemu. Ja bardzo lubię ten wykrojnik z tego względu, że jego można w całości użyć, jak ma się większe kwiatki, a jak są właśnie takie małe jak te, to właśnie fajnie sobie porozcinać i wystarczy jedna taka gałązka i jesteśmy w stanie już z niej, z tych porozcinanych listeczków zrobić jakąś tam kompozycję, więc bardzo fajne są te listki. Ok, dobra, i to tak mniej więcej będzie wyglądało. A jeżeli chodzi o napis, słuchajcie, to przyklejam to po prostu. E, przyklejam to i myślę, że tak sobie y, dam klej nad, tylko na niektóre tutaj te listki, żeby reszta odstawała troszeczkę od tej kartki, żeby sprawiało to wrażenie takiego trzy D. Troszkę nam tam ten cień y, gdzieś tam się wydobędzie i będzie wyglądało, że, mm, no, że to nie jest takie, wiecie, całkiem na płasko, tylko po prostu, o, wiecie, gdzie się przyklei, tam się przyklei, a reszta sobie będzie tutaj troszeczkę odstawała, więc myślę, że to będzie fajnie wyglądać. O. No i drugi tak samo, myślę, że tutaj sobie weźmiemy to serduszko w trzech miejscach, powiedzmy. Tutaj na dole. To jest taka, wiecie, kolejna kartka z serii kartek innych tak zwanych, czyli bez takiej kompozycji typowej, bez wycinanek. Jeżeli już ostatnie dwa, powiedzmy, filmiki oglądaliście, to może pamiętacie, że mówiłam, że będę chciała Wam pokazywać takie prace mm, troszeczkę inne, troszeczkę właśnie takie w innym stylu, z użyciem różnych e, technik, czyli tak jak tutaj jest embossing na ciepło, e, będziemy też sobie używać embossingu na, e, na zimno. E, no różne takie techniki, oczywiście wykrojniki jak zawsze u mnie, no będę chciała sporo tych wykrojniczków używać, więc na to można się nastawić już u mnie tutaj na kanale.
Na tego typu, na tego typu inspiracje. Tak staram się wyczaić, gdzie te kwiatuszki mam sobie przyłożyć. Czy zrobić je tak w formie takiego trójkącika, o, czy bardziej w formie takiej, o. O, chyba jakoś tak może zrobimy. Dobra. Dam sobie, zaczniemy od tego największego kwiatuszka. Jeszcze tak myślę, damy pewnie jakiś środek do tych kwiatków, bo one mają takie środki, takie puste troszkę mi się wydaje, że damy sobie albo jakąś półperełkę, albo jakiś kamyczek. Tego damy tutaj pod spodem. O. I tutaj damy ten trzeci. Też tak bardziej pod spodem. Dobra. I teraz sobie podkleimy listeczki. Za dużo tego kleju troszkę. Ale okej, dobra. Mamy jeden. Karteczka taka w sumie szybka, nie? Wydaje się, że jakaś skomplikowana, ale, ale dosyć szybko zrobiona. O, mamy tak ładnie to wygląda. I jeszcze mam ten taki malutki. Więc damy sobie go też tutaj pod spód chyba. O tu. Gdzieś, gdzieś tu. O. Myślę, że to wystarczy, ale ładnie to wygląda, słuchajcie. Podoba mi się. Zostały mi te kwiatuszki jeszcze, ale to wykorzystam sobie gdzieś do czegoś innego. Więc mamy to i teraz jeszcze oczywiście chodzi mi o, o co? O napis. Napis, słuchajcie, chyba wykorzystam arkusz taki mój, który ja sobie napisałam sama dla siebie tak naprawdę. I co? I tutaj coś poszukam, tylko nie wiem, czy rozmiarem mi tu przypasuje, ale czy ja mam jakieś tutaj dziękuję? Nie. Ale mam na przykład takie fajne spełnienia marzeń. Spełnienia marzeń tutaj mam, albo najlepsze życzenia. Hmm. Dobra, te najlepsze życzenia na razie spróbuję wyciąć. Ok, mamy wycięte i myślę, że po prostu sobie dam tutaj ten napis e, gdzieś na tej wysokości. E, I teraz tak, czy my sobie damy to też na złotym?
Myślę, że to będzie też fajne. Fajnie wyglądało. Chociaż, chociaż nie, niekoniecznie, bo się zleje troszkę z tym serduszki, z tymi serduszkami, więc myślę, że niekoniecznie. Natomiast no, na pewno sobie damy to na piance. Więc tutaj sobie to weźmiemy tak o, po prostu na piankę. Dobra. Tak myślę, że tu będzie chyba najlepiej na tej wysokości, albo tak jeszcze troszeczkę może, może tu. O, tu by było fajnie. Zaraz zobaczę sobie w kamerze, a gdzie mi to bardziej się podoba. Czy tu, czy tu. No nie wiem sama. Może tu lepiej. Chyba jednak tutaj bardziej mi to pasuje. Dobra, to przykleimy sobie to już na kartkę. W ten sposób. Mamy napisik najlepsze życzenia. I słuchajcie, y, mam tutaj te kamyczki takie, więc być może dam, y, tylko nie wiem który, może te jaśniejsze, żeby już tak nie obciążać tej kartki. Y, oczywiście to są z Action. To są z Action. Y, I myślę, że ten największy sobie wykorzystam i dam go tu. O. I tutaj damy te całkiem małe na te dwa kwiatuszki. Jeden i dwa. Super. Ewentualnie można by było jeszcze... Nie, już nie będę nigdzie dawać. Wiecie, na rogach, nie? Tak myślę, może, może damy sobie na rogach. A, dajmy. To tam. Dwa, trzy i cztery. No myślę, że bardzo ładnie to wygląda. E, także słuchajcie, e, karteczka jest gotowa.
Ja zaraz y, oczywiście zrobię zdjęcia, zapraszam Was na zdjęcia, żeby sobie zobaczyć. Y, dajcie znać w komentarzach, y, czy taka karteczka jest wystarczająca według Was y, właśnie na Dzień Babci. Y, myślę, że spokojnie ta kartka do koperty się zmieści. Ona nie jest naprawdę zbyt wysoka. Wystarczy wziąć troszeczkę większą kopertę zrobić, ale spokojnie do koperty się zmieści. Także mam nadzieję, że Was tutaj zainspirowałam, że wykorzystacie może któryś z pomysłów, może jakiś embossing na ciepło, może jakiś wykrojnik Wam przyjdzie do głowy, który macie gdzieś tam leży, zapomniany. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was oczywiście do subskrybowania kanału, do lajków i oczywiście kto chciałby mnie wesprzeć, to przypominam, można to zrobić przez, na stronie Buy Coffee. Link do wsparcia będzie pod filmem, także bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję, którzy mnie wspieracie. I słuchajcie, widzimy się następnym razem. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!